Mnisi dominikańscy właśnie odcinali głowę od ciała i wkładali ją w ścianę i domalowywali freski, ale kurde no. Chyba już jak został sam szkielet, no bo co, odciąć głowę od całego ciała, włożyć w ten, no raczej nie. Ładnie słoneczko świeci, nie? Bardzo ładnie. Się napatrzcie, jak świeci, bo dzisiaj go za dużo nie zobaczycie, bo idziemy do katakumb, tuneli, schronów wojennych. Będzie ciemno, mroczno, brudno, wszystko naraz. Dzisiaj cały dzień będziemy chodzić po takich miejscach. Tylko i wyłącznie podziemia. A podziemia, katakumby i tym podobne to jedne z moich ulubionych atrakcji. Będzie na pewno co podziwiać, co oglądać, co zwiedzać. Już się doczekać nie mogę. Pierwszym miejscem, w jakie pójdziemy, to Galeria Borbonica. Jest to tunel wykopany w połowie XIX wieku. Normalny tunel, jakiś monarcha sobie zażądał, żeby tam mógł przejść z jednego miejsca na drugie. Później on służył jako schron podczas II wojny światowej, także ludzie tutaj mieli swoje łóżka, jakieś tam przyrządy kuchenne, sanitarne i tak dalej. Sobie normalnie mogli się ukryć i żyć spokojnie, tak, podczas tych nalotów bombowych. Po wojnie to służyło jako depozyt rzeczy jakichś kradzionych czy niekradzionych, typu samochody, motory, jakieś właśnie urządzenia domowe typu telewizory i inne takie tym podobne. No a teraz to jest muzeum. Można przejść się i zwiedzić i my to zaraz zrobimy. Zaczynamy kampanię podziemia. Dzisiaj cały dzień tylko tunele, podziemia, katakumby, także idziemy.
Skończyła się wycieczka. No myślałem, że samego tutaj mnie by nie wpuścili, bo ja bym tu wszystko obszedł od A do Z, a baterie by mi się prędzej skończyły. No nie da się samemu wejść, są wycieczki, jak widzicie. No bo nie wszędzie można wejść, tak? Są zablokowane niektóre wejścia i tak dalej. No, ona mówiła i szliśmy dalej, mówiła i szliśmy dalej. I nie było za bardzo momentu, żeby zrobić zdjęcia. Podczas jej opowiadania trzeba było robić zdjęcia. To był ten minus, że tak naprawdę nie można było się zatrzymać, popatrzeć, tylko szybko idziemy tu, idziemy tu, idziemy tam, z serami i tak dalej. Także pod tym względem słabo. To jest raz, dwa. Kurde, no szkoda, że tutaj nie można naprawdę się samemu przejść. Jak ja bym tutaj naprawdę to wszystko sam zwiedził. Także idziemy dalej. Bardzo fajne miejsce, mi się podoba. Historia jest ciekawa tego miejsca. Warto, 10 euro wejście. Co prawda mój angielski nie jest perfektny i wszystkiego nie rozumiałem, ale większość zrozumiałem. Ale warto, według mnie warto. Takie unikatowe, jedyne takie miejsce, myślę, we Włoszech, nie wiem jak w innych częściach Europy, ale naprawdę warto. Polecam. Galeria Borbonica.
Tak jak widzieliście, katakumby San Gaudioso. Myślałem, że będą większe. Się spodziewałem, że będą większe. Ale te Gennaro podobno są większe niż te. Babeczka zabroniła robić filmy na początku. Tak się wycwaniłem, zacząłem robić telefonem filmy i to teraz dopowiem parę rzeczy. Te katakumby są w dzielnicy bardzo biednej, tu jest około 30% bezrobocia. Także dużo. Tam były właśnie takie małe pomieszczenia, czy po prostu takie małe siedzisko, że mogłeś usiąść i siedzieć, tak? Tam wkładano ciała i je nakuwano, żeby szybciej zaczęło ciało mumifikować. Jak widzieliście, na tych ścianach były tylko czaszki. Na jednej ścianie był cały szkielet. To był pierwszy kurlikulum, ona jakoś tak to dziwnie tłumaczyła. Pierwsze miejsce właśnie pochówku, tak? Później zaczęli wkładać tylko czaszki, domalowywać freski w kształcie właśnie szkieletów. A kobiety, jak umierały, to miały spódnice, jeśli chodzi o te freski, tak? Na tych freskach. Takie sposoby kiedyś mieli. I ogólnie chowano osobno kobiety i mężczyzny. Mężczyzny na prawo, kobiety na lewo, czy na odwrót. Szkoda, że tego wszystkiego nie można zmienić. Kurde, ja myślałem, że tam dostaniesz bilet i będziesz mógł sobie wejść i samemu pochodzić, a to wszystko wycieczki są. Ogólnie te katakumby są bardzo stare, V wieku naszej ery funkcjonowały. Także bardzo, bardzo długo. Także tak wyglądają katakumby. I tak kiedyś chowano ludzi. W tych katakumbach ogólnie dużo ludzi zostało pochowanych, bardzo dużo. Do tych katakumb, do których idziemy, to z tego co słyszałem, to 3000 osób aż. A właśnie, i czemu one są w takiej dzielnicy, nie gdzieś w centrum miasta, to na takim zadupiu. Ludzie kiedyś wierzyli, że nie powinno się chować zmarłych obok żywych, tak? Czyli tuż przy murach, gdzie się mieszka. To gdzieś tam dalej, dalej. Dlatego te katakumby są powiedzmy, nie wiem, pół godziny pieszo od centrum, 40 minut, jakoś tak. Zawiedziony trochę jestem, bo kurde, inaczej sobie to wyobrażałem. Nie wiedziałem, że to będą wycieczki, jakieś kurna. Po prostu myślałem, że będzie można wejść, ewentualnie ktoś tam będzie na dole pilnował, tak, żeby niczego nie dotykać czy coś. Będą jakieś barierki. A tu dupa, baba idzie, wycieczki, filmów nie można robić. Zdjęcia można, ale no kurwa, tak zero swobody. W tamtym tunelu to jeszcze spoko, bo to 4 osoby były, a tutaj masz ile? 20 osób? Weź, zrób zdjęcie. Cokolwiek, nagraj film. To co, teraz katakumby San Gennaro. Idziemy.
Niesamowite miejsce, które też ma setki lat. I to bardzo duże w porównaniu do poprzednich katakumb. Naprawdę to jest ogrom przestrzeni w porównaniu do tego, co było w Gattuso. Nie ma porównania. Aż ja pierniczę, jak to się daleko ciągnie, nie? Naprawdę. Katolici są tutaj odprowadzane msze. Chowali tu i biednych, i bogatych także. O, to jest właśnie dla bogatej osoby miejsce, a wyżej, jak widzicie, te małe wnęki dla biedniejszych. Właśnie była ta różnica. Tutaj gdzieniegdzie całe rodziny były chowane. Miejscówka fajna, te katakumby, naprawdę, kurde, ciekawa historia. To, że babeczka tak to opowiadała, że wydukała z pamięci wszystko i tyle. Tak bez jakiegoś wczuwania się. Najlepiej to opowiadała ta pierwsza w tym tunelu Barbonika. Tutaj to tak najgorzej. Ale nie, bardzo fajna historia. Te katakumby zostały założone, jak można tak to nazwać, w drugim wieku naszej ery, czyli popatrzcie, ile to ma lat. I podobały mi się bardziej te katakumby Z tego względu, że było więcej przestrzeni. No przecież to było ogromne. To w tych katakumbach było widać, ile było tych grobów, tak? A tam była... Ja pierdzielę, znowu te... Tam była taka jedna uliczka, która się trochę ciągnęła i po lewej, po prawej od groma było tych grobów, nie? Także... No i tak jak mówię, to dzisiaj są tam msze odprawiane, także to jest magia, normalnie magia. To co? Został nam ostatni punkt zwiedzania. Idziemy na cmentarz teraz. No i jesteśmy tuż przed cmentarzem Fontanelle. Muszę na chwilę usiąść, odpocząć, bo kurde, już mnie to chodzenie dobija. Cmentarz Fontanelle w tej samej dzielnicy. Kurde. Bez kitu tutaj trafić bez GPS-a to ciężko. Taka dzielnica, że to naprawdę się aż dziw, że tutaj jakikolwiek coś jest do zwiedzania. Tutaj na tym cmentarzu były składowane zwłoki ludzi z XVII-wiecznej plagi dżumy i XIX-wiecznej plagi cholery. Dwie wielkie choroby przyszły i tyle ludzi umierało, że w cmentarzach nie było miejsca. I stwierdzili, że będą robić jedną wielką mogiłę i tutaj ich wrzucali ciało na ciało, ciało na ciało, jak w Katyniu. Też jakieś trzęsienia ziemi, ludzie umierali powodzie, to też ludzie umierali, były głody i tak dalej, inne sytuacje, jakieś ciężkie kryzysy, to też ludzie umierali, to też nie było miejsca na cmentarzach, to tutaj wszystko składowali. Ciało na ciało. To później czekali, aż te wszystkie, wiadomo, szczątki zgniją, czyścili ciała i ludzie brali czaszki, tak? Brali, powiedzmy sobie, mężczyzna wziął czaszkę, pielęgnował ją i tak dalej, i tak dalej. To ona mogła mu pomagać w takim stylu, że ludzie w to wierzyli. Miała przynosić szczęście na ogół, ale najważniejsze było to, żeby we śnie przyśniły się numery lotto. No dokładnie, numery lotto. To jest amazing, nie? To, co ludzie wymyślili. I niektórzy w to wierzyli. Jak jakiś człowiek miał szczęście w życiu, to dbał o taką czaszkę i w tym momencie robił tej czaszce jakieś skrzyneczki, nie skrzyneczki, albo jakieś takie mauzoleum z granitu czy z innego materiału. A jak czaszka nie przynosiła danych efektów, czyli ludzie nie byli szczęśliwi, to w tym momencie wyrzucali tę czaszkę. Nara. I tyle. W takie rzeczy wierzyli, nie? Naprawdę, no to jest kurde szlachetne podejście. Stuprocentowo szlachetne podejście, nie? Dbać o czaszkę po to, żeby właśnie przyśniły się, czy ogólnie tam jakoś, w jakiś inny magiczny sposób, żeby człowiek się dowiedział o numerach lotto. Normalnie magia. Tutaj było pochowane około 40 tysięcy osób. Także sobie wyobraźcie taki grób jeden wielki, gdzie jest 40 tysięcy osób. No wiadomo, że to nie wszystko naraz, tak?
Nie wszystkie plagi, nie wszystkie choroby, nie wszystkie kataklizmy były naraz, no ale na ogół. 40 tysięcy. Słyszałem, że niby podobno powódź zalała miasto i <laughs> porwała zwłoki i one wypłynęły gdzieś tam i zaczęły pływać po mieście. Nie wiem, czy to jest prawda, nie wiem, czy to jest ściema, ale wyobraźcie sobie, że właśnie któregoś dnia idziecie sobie do pracy, czy jedziecie, a tutaj powódź i od groma zwłok pływa. W połowie jeszcze rozłożonych, nie? Jeżeli to prawda, to nieciekawie musiało być. To co, idziemy popatrzeć, nie? O, widzicie? O takich skrzyneczkach właśnie mówiłem. No, to jest właśnie takie ala marmurowe mauzoleum. Tutaj też. Czy to granit? Nie wiem, nieważne. No ale robili takie coś. Jakiś naszyjnik. Stary pieniądz. Pierdziele, ja jestem w szoku, ile tu kości. Bez kitu. Bo na początku to tutaj była jedna wielka mogiła, tak? I musiało tutaj i śmierdzieć, i być, no, brudno od Nie można tego nazwać brudem, tak? No bo kurczę, no jeżeli się zwłoki rozkładają, to tutaj i robactwo i wszystko musiało być. Tam w rogu nie widać, ale tam jest od groma czaszek, nie wiem, czy to widać. I nie tylko. To już takie bardziej zabrudzone widać, przysypane ziemią. Chyba się ziemia sypie z góry. Stamtąd. Jakieś rzeczy. Naszyjnik, no. Di Margarita Petrucci, 1795. Patrzcie, jakie to jest duże. Widzicie? To jestem ja. To jest ogromne, ja pierniczę. To jest wielkie. To jest po prostu wielkie. O, pokażę wam, gdzie to było. Malutkie dzieciątko, kurna. Na początku. Tutaj. Nie wiem, czy widać, chyba widać. To było dzisiaj ostatnie miejsce. Według mnie najciekawsze. Każde miejsce, które odwiedziliśmy, było oryginalne. Ale to naprawdę, to pokazuje, co się kiedyś działo, jeśli chodzi o ilość śmierci, tak? Poprzez choroby, czy to właśnie cholera, czy to dżuma. Bo te mauzolea, no to wiadomo, są te małe półeczki na te zwłoki, ale tutaj jest pokazana ilość, która jest przeogromna. Ta ilość jest naprawdę przeogromna tych ludzi, którzy zginęli, czy tam umarli. Co ciekawe, w pewnym momencie ludzie tak dbali o te czaszki i zamiast na kościół dawać pieniądze, to tutaj składowali właśnie, tak jak widzieliście. Na czaszkach były jakieś monety. To w pewnym momencie kościół się zdenerwował i zamknął ten cmentarz. No bo kościół nie dostawał pieniędzy, nie? Dlatego to zamknął. Wszystko jest komercyjne. Jakie to jest popieprzone. No ale cóż. Takie mamy czasy. Komercja goni komercję. Cmentarz był ostatnim punktem. Taką wisienką na tym torcie ciemnym i podziemnym. Jeśli chodzi o dzisiejsze zwiedzanie. Mi się podobało. Mi się podobało naprawdę to miejsce numer 1, numer 2 to ta Galeria Barbonica, gdzie byliśmy na początku rano. Po trzecie miejsce to mauzoleum, te drugie, czyli te, w którym przed chwilą byliśmy. Mauzoleum Gennaro. No i na końcu te drugie, Gaudioso. Dla mnie taka kolejność, jeśli chodzi o taką moją osobistą, subiektywną opinię tych atrakcji. Warto zobaczyć, warto przyjechać. Zwłaszcza właśnie, że tutaj Nie ma żadnych biletów. Wstęp jest darmowy. Nic nie musicie płacić. A naprawdę jest na co popatrzeć. No niektórzy może nie lubią widoków kości, czaszek. To nie przychodźcie tutaj. Wasz wybór. Mnie akurat takie rzeczy nie rażą. A że powiem więcej, nawet troszkę rajcują, w sensie lubię takie smaczki, jeśli chodzi o właśnie historię ludzi, czyli te choroby, nie choroby, jak to oni byli chowani, nie chowani, jak to wszystko wyglądało. No tutaj widzieliście. Tak to wyglądało. Każdy lubi to, co lubi i tyle. To jest ta dzielnica biedna, tak tu ludzie żyją. Pranie powywieszane, z prania kapie na chodnik, już kilka razy dostałem kroplami wody, budynki obskurne. Nic tu się nie dzieje tak naprawdę. Jakieś pizzerie gówna pootwierane, ale tylko co kilka budynków siedzą jakieś człowieki i sobie debatują o wszystkim i o niczym. Autka widzicie, jakie mają. Tu Punto. To jakiś gówniany Chevrolet? Co? To jest Matiz przecież Chevrolet Matiz? Nie wiem, o co chodzi. Tu znowu Punto. I tak sobie ludzie żyją. Zaraz pójdziemy na dzielnicę, na ulicę. Tuż przy dworcu, gdzie jest dużo czarnych, którzy handlują duperelami. I to ich takie, tak powiem, osiedle, ulica ich. Sami czarni. Są różne ulice. Na niektórych tylko czarni, na niektórych żółci. Specyficzne miasto naprawdę, podzielone tak troszkę. Także zaraz zobaczycie to i owo, mam nadzieję. Hello. Ok, grazie. Takie coś. Za 1 euro. Kilka kawałków arbuza. Co prawda kilogram chyba widziałem za 30 eurocentów, ale to jest fajne, bo to jest biznes. I takie coś naprawdę idzie na tym zarobić. Może wyjdę stąd. Nie. Także widzicie, 1 euro i takie coś. Wiadomo, że to się nie opłaca, ale jako biznes to jest spoko. A arbuz świeżutki, świeżutki i soczysty. I słodki. Ci wszyscy ludzie będą jechać taksówką. Ten wężyk cały. Tam się gdzieś kończy. Znaczy, no nie jedną taksówką, tylko kilkoma, wieloma, tak? A ile tu jest taksówek? Tu się taksówki zaczynają, tak? Widzicie.
Tutaj, aż do tamtąd. Trzy rzędy taksówek. Także mają, no. Także mają jak zarobić w takich godzinach szczytu. Tak to wygląda. Nie tak jak w Gdańsku. 5 taksówek na krzyż. Tylko tu jest z 35, jak nie więcej. Z 50 może nawet. W takich godzinach szczytu. Także grubo.